Raz, dwa, trzy, cztery. W jaki sposób usiąść, jakich pomocy używać, żeby trochę nasze ciało nie pozostawało w statycznym obciążeniu, ale żeby się trochę przemieszczało. Są różne pomoce. Jedną z pomocy jest taki krążek wypełniony powietrzem. Umieszczamy go sobie na przedniej części krzesła. Na środku siadamy. I ten krążek powoduje, że nasze ciało jest ciągle w ruchu. Cały czas się rusza. Z takim krążkiem łatwiej jest siedzieć, utrzymując balans kręgosłupa. Ani kręgosłup nie będzie przemieszczał się skrajnie do przodu, ani do tyłu. Trzeba utrzymać tą pośrodkową pozycję. Niemniej widziałem parę osób, które nie wykorzystują tego, co ten krążek powinien robić, czyli pozwalają na zupełne rozluźnienie mięśni. Zwiesimy się do końca. Jest, o. Siedzenie w tej pozycji nic niestety nie pomaga, jeżeli chodzi o balans, ponieważ mamy w pełni rozluźnione mięśnie prostowniki i wisimy na swoich więzadłach. Czyli takie pomoce jak ten krążek są jak najbardziej wskazane, ale musimy utrzymać pozycję pośrednią między maksymalnym wypchnięciem kręgosłupa do przodu i do tyłu, czyli środkowy zakres ruchu kręgosłupa. W jaki sposób jeszcze można ułatwić sobie siedzenie? Mamy do wykonania pracę nad biurkiem, która będzie trwała 3, 4, 5 godzin. Informatycy, pracownicy biurowi, najczęściej w domu. Ta pozycja najczęściej przyjmowana jest w domu. Wykorzystamy do tego oparcie, ale zupełnie inaczej, czyli nie będziemy opierać pleców, ale będziemy opierać klatkę piersiową. Panie Adamie, proszę wstać na chwilę. I teraz okrakiem do tego oparcia się zbliżyć, tak jest, oprzeć klatkę piersiową. Plecy mamy teraz wyprostowane. Pozycja wymaga dużego rozkroku, czyli jeżeli mamy taki rozkrok, możemy zbliżyć się klatką piersiową, oprzeć ją o oparcie, to mamy możliwość rozluźnienia swoich mięśni pleców i dzięki temu dłuższy okres możemy spędzić w tej pozycji. Jeżeli rozkrok nie jest aż tak szeroki i nie dochodzimy do oparcia, to możemy wykorzystać jakieś poduszki, które wkładamy sobie pomiędzy oparcia klatkę piersiową i to stwarza możliwości do większego komfortu i dłuższego wykonywania tej pracy biurowej.